Cześć kochani, witam Was serdecznie na moim kanale, jestem Najka, czyli Natalia, bardzo miło, że tutaj wpadliście. I dzisiaj temat, który już kiedyś był poruszany, może część z Was go widziała, bo ten nawet filmik, bo to był filmik na TikToku, wylądował nawet na YouTubie, oczywiście tak poprzerabiany i tak wycięty, że po prostu ludzie myśleli, że serio ja tak myślę. Dzisiaj porozmawiamy o depresji, która dotyczy bardzo, ale to bardzo wielu ludzi, szczególnie w ostatnim czasie młodych, to jest bardzo podejrzane. Jeszcze tak na początek pozdrawiam wszystkie osoby, które tutaj źle zrozumiały moje słowa i chciały mi dogryźć i chciały zmanipulować społeczeństwo, żeby byli przeciwko mnie. Najka to ta niewykształcona, to ta głupia baba, co ma w ogóle siedzieć cicho. Ja się o to nie martwię, wy możecie mnie nie lubić. Ważne, że mnie tutaj Pan Bóg lubi, bo tutaj jest Pan Bóg. Wcale to tak nie było, że wybijam się na Bogu i że przestaję o nim mówić. Wasze teorie spiskowe na mój temat totalnie się nie sprawdziły, więc nie wiem, kto tu wierzy w teorie spiskowe. Wydaje mi się, że tylko i wyłącznie wy w takim razie, a nie ja. I teraz przechodzę już do konkretów. Czy depresja jest grzechem? Nie, depresja nie jest grzechem. Słuchajcie, mimo wszystko zna się wiele sławniejszych ludzi, na przykład tego pana tutaj, wklejam oczywiście jego zdjęcie. Ten mężczyzna powinien po prostu już dawno sobie coś zrobić i on miał kiedyś ochotę coś sobie zrobić. Jak się czyta jego świadectwo w ogóle takiego życia, jak i po prostu później już wiary, to mężczyzna na początku był załamany, nienawidził siebie, dlatego że po prostu urodził się ani bez rąk, ani po prostu bez nóg. Po prostu czuł się totalnie odmieńcem, czuł się gorszym, czuł, że nigdy nie znajdzie żony, czuł, że zawsze będzie sam. I mężczyzna naprawdę miał kiepsko i nie dziwię mu się, bo to jest naprawdę bardzo ciężki przypadek. Mimo że jak teraz bym o nim tak mówiła, jakbym go spotkała, to on sam niejednokrotnie w wywiadach odpowiadał w ten sposób, że jak ktoś na niego patrzy z taką litością, to jemu jest wtedy przykro i mamy po prostu tak o nim nie myśleć, więc ma nam nie być przykro, dlatego że ten mężczyzna jest silniejszy niż my tutaj wszyscy razem wzięci. Przynajmniej ja tak uważam i ja go ostatecznie osobiście też podziwiam. I ten mężczyzna, wiecie co? Z Bogiem poczuł się tak silny, że nagle po prostu zaczął sam tak bardzo wierzyć tego Boga, że nagle wszystkie problemy, które myślał, że nigdy po prostu ich nie rozwiąże, że po prostu nigdy sobie w życiu nie poradzi, że nie znajdzie żony, że po prostu nie będzie umiał pracować, wyszedł nagle z wszystkiego. Ja uważam, że wiara czyni cuda. I oczywiście ja tutaj nie mówię o przypadkach, gdy ktoś chodzi tylko raz w tygodniu do kościoła i mówi, że jest wierzący, bo wiecie, można chodzić sobie do kościoła od kościoła, a raczej od Pana Boga, być bardzo, ale to bardzo daleko, bo sercem możemy być naprawdę, bym powiedziała, bliżej z szatana. Więc no, ja tutaj mówię o takich ludziach i o takich osobach wierzących, którzy są naprawdę wierzący, którzy wierzą, że ten Pan Bóg pomaga, którzy wierzą i ufają temu Bogu, że po prostu każdą sprawę za nich załatwi. Ogólnie nie wiem, czy kojarzycie taki portal, to jest raczej taki blog, gdzie każdy może mieć swojego bloga, to jest taki blog, gdzie wszyscy mają bloga, tak to powiem. On się nazywa Tumblr i ja wam powiem, ja byłam tam aktywna od 2014 roku do w sumie, do teraz tam jestem, ale teraz mało co publikuję. A nawet jeśli to ja tego Tumblra nie lubiłam przeglądać, dlatego że tam były w modzie rzeczy w stylu on mnie nie kocha, ja mam depresję, on mnie nie kocha, chcę sobie coś zrobić, tutaj to, ja w życiu jestem nieszczęśliwa, jestem gruba, jestem brzydka i tak dalej. Ten cały Tumblr to było taka jedna wielka wylęgarnia smutku wśród młodzieży i tam co druga osoba, z którą kiedykolwiek rozmawiałam, miała depresję, miała jakieś choroby psychiczne. Wiecie, to się serce kraje, bo poważnie, bo ja zauważyłam, że ta depresja jest w modzie i to tutaj zostawię. Kiedyś depresja nie była na topie, teraz zauważyłam, że wszędzie tylko ten temat się pojawia, wszędzie tylko ta psychologia się po prostu wkracza po prostu w to nasze życie i cały czas tylko po prostu jest taka mieszanina tego. Ja nawet czasami mam wrażenie, że skoro ja nie mam depresji, to znaczy, że ja jestem najwidoczniej gorsza, bo tak mi się to tłumaczy. Ja nie wiem, ja powinnam serio mieć tą depresję, skoro spotkałam tak ogromny hejt w swoją stronę, skoro w życiu też nie miałam zbyt kolorowo, bo byłam całe życie sama, nie umiem znaleźć jakiegoś porządniejszego mężczyznę, który by ze mną był, który by ze mną kochał tego Pana Boga i mnie w tej wierze też wspierał i jakby motywował do tego, żebyśmy oboje poszli do nieba. Mimo wszystko zostałam niejednokrotnie zraniona, nie pochodzę z jakiejś ewidentnie bogatej rodziny, a mimo wszystko się trzymam. Mimo wszystko tyle osób życzyło mi śmierci, tyle osób chciało po prostu, żeby nawet inni mnie cieleśnie mi coś zrobili, tak to powiem. I jakimś cudem dalej się trzymam. A jak ja widzę, jak po prostu nie jedna osoba, która ma w życiu 100 razy lepiej ode mnie, która po prostu ma wszystko, czego by po prostu chciała, i od rodziców, i ma przyjaciół, ma jakąś szkołę marzeń po prostu, a te osoby mają depresję, to po prostu mnie to osobiście przeraża i mnie to po prostu z drugiej strony zadziwia, bo najwidoczniej coś ze mną jest nie tak, tylko że ja całe swoje życie ofiaruję Panu Bogu. Każdą rzecz ofiaruję Panu Bogu. Na przykład ten filmik, który teraz też nagrywam, jak byłam przed chwilą na mszy świętej, to też ofiarowałam ten filmik Panu Bogu. I wy tam będziecie pisać w komentarzach jakieś hejty. Fajnie, piszcie sobie, tylko pamiętajcie, jest taki jeden cytat, ja go tutaj wstawię. Tu macie jeszcze raz, rozumiecie? Jeszcze raz go sobie przeczytajcie, jak nie widzicie. Pamiętajcie inną sprawę. Depresja sama w sobie nie jest grzechem, ale całkowite, cały czas użalanie się nad sobą, po prostu cały czas po prostu krzywdzenie się na przykład cieleśnie, wiecie, jakieś takie okaleczenie się i tak dalej, to już jest grzechem, bo wtedy krzywdzimy sami siebie, mamy nie krzywdzić swojego ciała. Tyle razy mówię ludziom, że mimo wszystko ciało to jest świątynia Ducha Świętego, mamy dbać i o swoje ciało, i o swoją duszę. A mówiąc już stricte tutaj o duszy, czyli właśnie o chorobie psychicznej, mamy sobie radzić w ten sposób, że mamy pójść do psychologa albo oczywiście do psychiatry, ale do takiego, który jest wierzący, bo osoba niewierząca nam naprawdę nie pomoże. Miałam raz sytuację, że poszłam do psychologa, osobiście doświadczyłam tego W sumie spotykałam się, w sensie byłam jakby, miałam kiedykolwiek na swojej drodze spotkałam trzech psychologów. No i powiem szczerze, że miałam ogromnie kiepskie doświadczenia z takimi osobami. Miałam sytuację, to miało miejsce ponad rok temu. Miałam sytuację, że tak się dosyć kiepsko czułam psychicznie, no i tak umówiłam się na wizytę. No i fajnie, poszłam sobie do tego, to była pani psycholog, poszłam sobie, no i tak, i siadam tam na tym stołeczku, no i ta pani jakby zaczęła mnie słuchać. Okej, fajnie, fajnie mnie wysłuchała, ale ja osobiście bym się poczuła kiepsko. W sensie ja zauważyłam, że tak, ta pani psycholog mnie wysłuchała, na co, nie wiem, dajmy teraz przykład, teraz już tam taki naprawdę przykład, żeby nie było związane z moim życiem. Nie wiem, powiem, że mnie królik ugryzł. I mnie to bolało. Na co ta pani, ja opowiadam, wie pani co, bo mnie na przykład królik ugryzł i po prostu mnie to bolało. Na co ta pani psycholog, aha, czyli ugryzł cię królik i ciebie to bolało. Wiecie co, ja miałam wrażenie, że po prostu ci psycholodzy to naprawdę by mi na dłuższą metę nie pomogli. Kiedyś, parę lat temu, miałam sytuację z innym psychologiem, u którego po prostu byłam i starał mi się wmówić, że na przykład wypicie jednego kieliszka na przykład na imprezie to już jest alkoholizm. Okej, dobra, czyli jeśli ja na przykład ostatnio kilka dni temu wypiłam sobie cydr, to znaczy, że jestem alkoholiczką. Idąc tym tokiem myślenia, to naprawdę. W każdym razie, ja uważam, że osoby, które mają depresję, w pierwszej kolejności powinny zwrócić się do Pana Boga o pomoc. Ja rozumiem, że takim osobom jest ciężko, ale jeśli się jeszcze coś sobie sami robią swoim ciałem i po prostu chcą wtargnąć w swoje życie, no to mimo wszystko nikogo to nie tłumaczy, że on ma depresję i wiecie, kopiąc dół pod sobą, nie wyjdziecie z depresji. Tak bym to powiedziała każdej osobie, bo jeśli ktoś ma depresję, powinien sam sobie pomóc. Jeśli ktoś ma depresję, powinien szukać pomocy, a nie tylko w internecie mówić, o ja mam problem, ja to, po prostu ja mam depresję, powinieneś tak mnie dobrze traktować, tak siam to i owam to. Zauważyłam, że wiele ludzi ma depresję na pokaz. Zauważyłam to na TikToku. Na TikToku jest po prostu wylew osób, które mają depresję i które mówią, jak to jest im źle. Jeśli jest ci źle, to wyjdź z mediów. Media ci w tym nie pomogą, żeby po prostu lepiej się poczuć. I mimo wszystko to są szczególnie, ja zauważyłam tak, szczególnie depresja, jakieś tam w ogóle też używki do tego wchodzą i tak dalej, dopada osoby sławne. Jeszcze nie widziałam sławnej osoby, która jest prawdziwie wierząca w Boga i by miała problem. Nie widziałam. Nie widziałam takiej osoby, bo okej, ja mogę sobie też mówić, że jestem wierząca i praktykująca, ale za przeproszeniem Pana Boga bym miała daleko, daleko za sobą i bym mówiła, że jestem tylko blisko Niego, a tak naprawdę jestem daleko, daleko od Niego. Jeśli ktoś prawdziwie nie wierzy w Boga, to ja uważam, że wtedy jest większe prawdopodobieństwo, że wpada się w dół, taki ogromny dół i cały czas się jeszcze kopie w dół i w dół i w dół i jest później jeszcze człowiekowi jeszcze gorzej i później ostatecznie wiadomo, jak kończy.
wiadomo w jakim miejscu. Mimo wszystko wtargnięcie na swoje życie, jakieś samookaleczanie się i po prostu ciągłe ubolewanie nad tym, jak nam jest źle, też jest grzechem. Jest to nawet zapisane w zwykłym skarbczyku po prostu, który każdy z nas pewnie ma przy sobie. Mianowicie, dokładnie mówiąc, w rachunku sumienia. Ciągłe użalanie się nad sobą i samookaleczanie się jest grzechem. Ja polecam każdej osobie, która jest smutna, która jest przybita czymkolwiek, pójść do spowiedzi. Ja sądzę, że 99% problemów psychicznych, jak i nie wiadomo też jakichkolwiek, rozwiązałoby się, gdyby ludzie częściej przystępowali do spowiedzi. Bo ja zauważyłam, że jak ktoś długo nie był w spowiedzi, to jest coraz bardziej smutniejszy. I ja to mówię też ze swojego przykładu. Jeśli ja nie byłam dłużej niż miesiąc spowiedzi, ja czuję się ciężka, nie mam siły na nic, mam ochotę tylko leżeć i spać i płakać. Nawet nie wiadomo dlaczego, mimo że nic by się nie działo. Jak ja przystąpię do spowiedzi, to po prostu ja się czuję, że mogę skakać, latać i po prostu wszystko co najwspanialsze. Czuję się pełna życia, pełna radości, pełna takiego pozytywnego podejścia do życia. Ja serdecznie polecam każdej osobie tutaj spowiedź. Gdy się modlimy, gdy jest nam ciężko, gdy jest nam źle, albo gdy się też cieszymy, też tak może być. Możemy mówić słowa: Jezu, Ty się tym zajmij. To jest najlepsza, najwspanialsza modlitwa, jaka może być. Jest XXI wiek, skoro mamy tyle opcji, skoro w mediach powinniśmy się motywować, a zamiast tego słuchamy na przykład takich, nie będę tutaj też wymieniać, piosenkarek, które mimo wszystko mają depresję i nagrywają depresyjne piosenki, jak wy chcecie w takim razie wyjść z depresji? Słuchaj, jeśli chcesz wyjść z bagna, to nie otaczaj się bagnem, no nie? Jak wejdziesz do pokoju, w którym śmierdzi, to sama ty zaczniesz śmierdzić. No mimo wszystko tak jest. W każdym razie tym oto akcentem chcę zakończyć ten filmik. Bardzo dziękuję za to, że jesteście. Cieszę się bardzo, że jesteście. Dziękuję za wszystkie komentarze. Hejterów serdecznie pozdrawiam. Zauważyłam, że wiele ludzi nie słucha mnie, tylko słucha innych ludzi, którzy mówią na mój temat. Więc nie słuchajcie innych na mój temat, tylko posłuchajcie mnie, co ja mówię i co sądzę o danej kwestii. A nie dajcie się manipulować przez różnego rodzaju artystów, youtuberów, piosenkarzy i tak dalej na mój temat. Dziękuję bardzo, pozdrawiam Was serdecznie. Buziaki!